Chciał kierować Verxel.
Yasuo combo, no.
To co, Alistar ostatni? Jest to Bronze pięć, czyli supportem nie umie grać. Czyli pewnie wziął jakiegoś z damage'em. Musi mieć kogoś z damage'em Bronze pięć.
Blitza.
Uuu, zaskoczył mnie.
No dobry mają team, muszę przyznać.
Mhm. Mają wszystko.
No i Yasuo zablokuje nasze ulty <laughs> wszystkie, bez wyjątku.
Nie, nie, nie. Lux, jesteś wyjątkiem.
No ja, tak, racja, ale <laughs> tak to pozostali, tak. Hmm. Ogólnie fokus na Verxela.
To robimy tak. Zmuszamy go, rzucasz ulti w Verxela, żeby właśnie tę tarczę swoją jednak rzucił na twoje ulti.
No.
I tak go walnie, i tak, nie? A my potem jak spadnie tarcza, wszystkie nasze poszły.
No tak. Dokładnie.
Może o tym wiedzieć, ale po prostu z przyzwyczajenia. Dawaj Blitzcrank, mój wooden komputerku. Wiem, dlaczego ma Bronze pięć.
To jest parowy komputer, gra w końcu Blitzem.
Tak.
Tak. No to jest...
Kurwa, wziąłem zły ten.
No.
Mogłem wziąć barierę.
A nie, bardziej, bardziej Keystone bym wziął na twoim miejscu inny.
Hmm.
Jest Blitzcrank.
Dobrze.
On, on jest Thunderlordem, pamiętajcie, że jak E wyjebie komuś, bo to się stakuje z E.
R.
No tak. Znaczy, może czymkolwiek bić, to Thunderlord wejdzie.
No tak. Przyciąga i z E akurat tak.
Znaczy, do, dopiero jak ulti puści, bo wtedy jest trzeci hit.
A no tak.
Ale zobaczcie na ten Keystone Chogata.
No proszę. Co, może pod D idzie?
Atak speeda.
Ja w sumie pamiętam sobie, tak graliśmy, jak go zrobiłem pod A P Attack Speed.
Nie.
Żądełko, Vincent, takie rzeczy. To najebałem wtedy Albertowi. Albert był full A P Cho'Gathem, a ja, a ja byłem Cho'Gathem tym takim na prędkość, wiesz, z żądełka, o taki co na E, na E polegał jego atak. I pokonałem Albert.
Weź zamknij ryj, Boże.
Myślałem, że wstawić tę grę na YouTube'a, bo...
Ej, kto nagrywał poprzedni mecz?
No ja.
I są nagrane twoje hooki, naprawdę. Niektóre bardzo dobre.
Nie, bo coś tam bo się śmialiśmy z tej jednej sytuacji. A, że ty wziąłeś, ultowałeś y, za pomocą Skarnera
A. No.
E, co to ja chciałem zrobić?
nie, i nie mógł się zdecydować, do którego z nas ma iść.
Ta? Ta?
Hookshot.
Ta?
dziewięćdziesiąt sekund e, ammo recharge, także nice.
Ta? Został.
<laughs>
Dostał.
<laughs> Ten shield!
Dopiero teraz tak.
W dobrym kierunku.
Ale najgorzej, że jesteśmy piórami i teoretycznie, jeśli Blitzcrank zrobiłby się pod A P i jakby wpadł w środek nas i włączył ulti, to by nas zabił i ma kwadrę.
Hmm. Robiliśmy to jak kapa. Ej, patrzcie tu, patrzcie.
To z fleszy wszyscy zużyjmy teraz. Teraz flesze, żeby widzieli. O. Zużyjcie, żeby było sprawiedliwie, że go zabiliśmy, to...
Tak, zużywamy flesze?
Tak, zużyj flash. No bo zabiliśmy kurwa w końcu tego, no, Awka. Chyba, że to był bait na Awka i był głupi po prostu, <laughs> kurwa. I mu, a nie, nie był głupi, bo mu to wyszło i zużyliśmy dwa flesze.
O kurwa.
Zajebało, nie?
Zajepierdoliście.
Widzę, że W maksujesz Threshu.
No co się myśli?
Jakie brązowe myśli moje.
No, jest nagrane. Także jak coś, to zlepię ci ładnie.
<laughs> Tak, kurwa, śmieszne.
O, killa sobie wziąłem. O, double kill.
Ch- chciałem zestylować.
Mm.
Fajna, fajna jest Aszka, bo ona ma to W bardzo duży zasięg. I spowolnię sobie postać i ją zabiję po prostu z crita. Ale ty...
Ciekawe, ta tarcza Yasuo może też zatrzymać...
A czemu ty, Albert, pod, pod A P sobie nie poszedłeś?
No.
Idę pod A P, tylko po prostu do rana kupiłem do poku większego skupu na początku.
A, chyba. Czyli Archanioła potem składasz, tak?
Nie, dlaczego? A, chodzi ci o ten Archanioł, ten drugi. No tak, tak, tak. Ale to później, nie?
No bo tego...
Jak już sobie stakuję tego, teraz pójdę w damage.
No troszkę dziwnie zrobiłeś, no ale dobra.
Mm. No ja mówię, że dobre jest early. Bo i tak zanim się wrócę, trochę minie, tak naprawdę. Zostakuję sobie tak trochę tą kropelkę. A poke mam większy na początku, dopiero później jak będę miał A P, to mam dużo przelicznik. I sobie zmaksuję W E. A teraz więcej stłuczek.
Globalne ulty.
Ja mam, no mam ulti.
No każdy ma chyba. Dawać ulti.
Ratujcie mnie!
O ja pierdolę, tak wyjebało to. Wszystko poszło się jebać.
Tylko ja nie rzuciłem ulta.
No, nadrobiłeś.
No kurwa.
Myśl pozytywnie, będziesz żyć.
No ja mam szczęście do tego.
Nie, nie masz szczęścia, tylko no dodżuj, Krzysiek, bo przegrywasz nam grę i cię zreportuję po prostu, no.
Jakie zreportuję? Pierwszy raz zepnąłem.
Zreportuję cię za fidowanie globalne.
To mnie zreportuj za fidowanie globalne.
Glo globalne ulti i globalne fidowanie.
Proszę bardzo, to cię... To ci zmontuję taki filmik, że wiesz, na pięć lat cię zapamiętają.
A ja ci zmontuję taki filmik, że na dziesięć lat cię zapamiętają.
Ale zmontuję wam taki filmik, że zamknięcie mordy.
Akurat Krzysiek nie gra Mordekaiserem.
No właśnie, więc...
No i dobra. Ale ja mogę dalej.
To jest spoko.
No, jaki down?
Dobra, zaraz wszyscy mamy ulty i wywalamy naraz.
Nie mam many, bo mi Albertusa zapierdoli.
Ale zaraz musisz mieć sto many na ulta, więc zaraz będziesz miał. Albert, dodżuj.
Nie.
Dobra. Trzy.
E, Jane!
Cztery.
Jane!
Kappa.
Eee, <laughs> kap.
Albert gówniak.
No, no.
No co, no gówniak.
Trzeba zbejtować na...
Patrzę, że umarli.
Gdzie tu, patrzcie tu, patrzcie, już mogę towery znowu atakować jak kiedyś, widzicie?
Ale mówię ci, że to nie, nie zmieniono tego, że moż, możesz bić tym turety, tylko to, że...
Patrz, prawie go zabiłem. Nie, kiedyś nie było można chyba nawet yy, tego użyć.
Ale że, nie, że mogła y, generować staki z tego Q. A teraz musisz...
Ale mogła też bić chyba wtedy.
Na, tak, ale teraz możesz, musisz nastakować się wcześniej, ale dopiero możesz bić, bo a to wcześniej mogłeś się stakować już na turecie, o to chodziło.
Ale nie, nie działało to na turecie wcześniej w ogóle, nawet jak nastakowałeś wcześniej.
Tak?
Tak.
E, zła wiadomość, Blitz idzie full A P.
No, on jak padnie w nas, to kurwa śmierć.
No full A P.
Masz, masz śnieżkę, masz śnieżkę? Nie masz śnieżki na szczęście.
Mam najlepszy build świata.
Dla nas wystarczy.
Tak. W sumie co by pod A P nie złożył na nas, to tak będzie dobre, bo kto będzie nas Magic Resisted brał? Proszę jakiegoś Malmortiusa.
Wow.
Ma multi.
Ja też mam ulti. To zaraz będzie mieć ulti i wywali.
dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund.
No i dobra. Nie złapiesz mnie Blitzcranku dzisiaj.
Ale Krzysiek fidujesz, Boże, z, zreport...
Jaki brązowy, <laughs> brązowy myśl.
Ja cię zreportuję po prostu za globalne fidowanie.
Pełen brąz.
Dostaniesz reporta i się potem nauczysz, że nie można fidować na takich grach.
A.
No dawaj, frajer.
<laughs> Prawie, prawie wszedłem po tego huka.
Znowu, znowu. Krzysiek, przestań. Ja już nie mogę, Krzysiek. Verxel biedny.
Chciał tylko plusa.
On tylko chciał plus.
Mam ulta.
Też.
Cieszę się.
To dawaj w Blitzcranka wszyscy. Jak, tak, jak, jak Lux trafi stunem, to w Blitzcranka. Albo jakiś stun wejdzie. To po prostu wszyscy lecą. Dawaj Lux, traf kogoś stunem.
Jak pękł.
No.
Jak zapałka. Zgasł.
Biedny Yasuo. Jeszcze Yasuo akurat.
O, zablokował.
Zostaw mi ktoś coś. Nie.
Ach.
Nie miałeś E?
No nie chciałem ci zabieram.
Ja w bazie jeszcze nie byłem. Jhin też.
Ja też nie.
Latam z tym łukiem, kurwa.
Ile masz golda?
cztery trzysta. cztery czterysta.
Ja sześć.
Nice. Bo ty killi więcej wziąłeś pewnie. No, dwa kile więcej. A, farm masz sześćdziesiąt osiem. Nice. Idę po plusa.
Dobrze, Albert.
Zbejtowałem go.
Nie, żebym się przeswalał, ale nawet tak zbytnio nie ogarniałem, gdzie puszczam. Ciemno i proszę.
Ten ult.
Ach, ta tarcza.
Blitzcranka wystarczy, że spowolni, potem się na niego stuna da i już.
Trzeba jeszcze raz zrobić tak, że wszyscy wywalamy ult. Oni mają trzy kile, nice.
Verxel powinien bardziej agresywnie grać na nas. Jakiś, nie wiem, podrzucić, od razu wbić na ulcie, żeby dać sygnał jakiś tym downom.
No.
Bo tak to i nic nie zrobił.
Gotujmy się powoli do tego, żeby zrobić combo z ult.
Dobra, mam dziesięć sekund, piętnaście dobra. Ale mnie biją już mocno.
Dobra, ja... Ja zakombuję manę.
cztery sekundy, trzy.
Whoops!
Leci, leci ulti.
Godlike na team.
<laughs> I co? Co to było?
Taktyczny odwrót. Po itemy nawalamy.
Lel. Lel. No po prostu lel.
Shield.
Z tyłu masz.
Pff. Lewactwo.
<laughs> Nie obrażaj.
Możecie jeszcze raz dać Blitzowi pulnąć.
Biedny. Wszystko po prostu na niego poszło.
Co?
Dobra, to czekamy na górala, na mnie i combo kolejny.
czterdzieści sekund mam dopiero.
Tak? Mm. Ja mam cooldowny na kupione, więc szybko schodzi.
Ja w sklepie nie był.
No tak.
<laughs> Kogo by innego jak...
No ale... Jeszcze tornado. Tutaj, Treszu. Któż by inny niż ja, nie?
No właśnie. Dawaj, Albert, dawaj, dawaj! Daj,
<laughs> Jak
No,
jesteś z siebie takie,
pęk.
spierdoli mnie.
że Boże. Takie gówno.
No wpierdoli mnie, co można zrobić.
Gówno jest, ten pierdolił. No i spowolniam Blitzcranka i gówno.
No i...
Jezu, Jhin! Jhin! Nie, mój kampanię za perfekta i teraz sam mam perfekt.
Nie, w końcu umarłem.
Nigdy nie umrę.
Nie, nie, nie.
Krzysiek.
Prawie się flashnął. Flashnąłem jego pula.
Krzysiek, ale mnie rozpala w tej grze, naprawdę.
No piękna gra, nie?
No.
Nazwę ją Full Bronze Kranolud. Full Bronze Albert.
No, te, teraz, teraz też.
<laughs> Kappa.
Multi.
Masz Jhin ulti?
Nie, przeszło przez ścianę.
Nie przez ścianę, tylko obok ściany rzuciłem downie. Specjalnie to zrobiłem. No przeszłem przez ścianę. <laughs>
Nie kończcie.
trzy zero siedemnaście. O, jak pójdę do bazy, jak mnie zabiją, to sprzedaję wszystko i idę pod A P Aszką, nie?
Co ty, co ty sprzedajesz? Nic nie musisz sprzedawać, bo na...
No co, co, coś tam będzie. Za siedemset sprzedam łuk, buty za dwieście dziesięć.
Co? No po co?
I...
Przecież możesz kupić też buty na...
Nie, kupię Echo Lich Bane'a, będzie dobrze, spokojnie.
No to od razu możesz kupić sobie, wiesz...
Czekaj, bo to nie jest powiedziane, że w ogóle mnie w ogóle zabiją, nie? Nie ma tarczy ten. Yasuo. Jedziemy z nimi. Nie, pierwszy miss.
O kurwa.
Kurwa, pierwszego zmisowałem w tej grze. Myślałem, że on się ruszy, on stuna dostał, wiesz? Niby dobre te stuny, jednak. Sauron push.
Idź dednąć góral, chcę zobaczyć full A P Asze. Proszę.
Nie, bo a, a wiadomo, może po, ten poddadzą.
Proszę, proszę cię bardzo.
No dobra, ale, ale, maj, ale wy też zgincie, żebym se też pograł trochę.
Daj się, ale daj się bić...
Zginąłem.
I widzisz, i puszuję specjalnie, no treszu. Po co rozpierdalał to?
Chmara do.
Bo lubi grać Jhinem na Aramie po prostu.
Full A P Ashe. <laughs> Lichbane, Morello. Luden.
Dobrze, tylko czekam jeszcze na buty joańskie, wiecie, żeby cooldowny wyrównać.
No.
Czekajcie, poczekajcie.
Jeszcze Rabadona chciałem, ale już...
Nie, nie miałem pieniędzy.
Ale ja myślę o sobie.
Dobra, dobra, rzucam, nie? Tak rzucam po prostu, zobaczymy. Je! <laughs>
No i Albert dead.
O, proszę, chodź. Patrz, jak ja szybko biegam, kurde, dzięki temu.
Verxel dodżuj.
I, li, i liczbę, o, proszę bardzo.
Dobra, kończmy to, bo nie znęcajmy się nad Hubertem.
Nie, no jeszcze raz chcę, no.
Mhm.
Jeszcze jedno ulti, no ludzie, no weźcie. Jedno ulti.
Znęcamy się trochę.
Czekaj, poczekam, poczekam aż będzie wchodził.
Nie, ja już to kończę.
Czekaj, pięć sekund, pięć sekund. trzy. <laughs> Zabili, zabili go.
<laughs>
<laughs> O chuj.
Oj.
Ej, bo mam to trzy sekundy, nieźle.
My to Krzysiek akurat my mówiliśmy o tym, <laughs> żeby go darować. A jako jedyni zdejmowaliśmy.
Tak to bije, kurwa, to to Lich Bane.
Ale w sensie skończyć grę, no.
Pa, patrz, patrz.
No ale bijesz, ale masz damage.
I tu. Ale.
Ale masz damage.
Tu.
<laughs>
O, zobacz. A! A, zje mnie! Nie zje mnie!
Ja czekam na Rabadona.
I patrz tu, papa. Nie, nie, nie. O Boże, A P Aszka.
A P Jean. Można zagrać.
A P kurwa.
Verxel nie wiem, czy jeszcze będzie grał. Czy on siedzi już w bazie po prostu.
On, on już jak zobaczył, że Aszka idzie A P,
On pewnie w bazie siedzi.
to jeszcze sobie przez całą planszę puszczę ulti, o.
No myślałem, że to ich minion.
Co?
Trafiłem akurat wychodzącego Cho'Gatha.
Tak, Cho'Gath akurat trafił we mnie.
Hm.
Nie, już widzę, że Hubert wyłączył się z gry.
Chodź, jeszcze zabijemy go, Albert. Zabijemy go.
<laughs> Ja się nie bawię.
Tak, tak, W, autoatak, W, autoatak. I tak ciągle.
Kapo.
Ej, poddajmy tą grę, chodźcie.
Nie poddam tej gry.
No nie no.
Bo ja nic nie poddaję gier. Yeah. A to, że wy sobie poddajecie, to możecie poddawać. Ja nie poddam, nigdy nie kliknę jest.
G G. Ale to zaorali.
Ale no zero. <laughs> Kurwa, żeśmy się dali.
Kurwa, zrobiłem taki damage, że przegrałem.